No, problemik, kurde, z nami jest Antix.
Budujemy dom.
Zbuduję ci dom. Kurde, ale czemu taka słaba jakość jest tutaj? Jakie gówno.
Dobra, tu jacuzzi. No to fajnie.
Jaka słaba jakość tu jest. Co Olek ogląda?
Nie wiem. Nie nagrywamy odcinek.
Nie za ciemny Minecraft. Taki może być.
<laughs>
X D. Okej, ludzie. No co ty robisz?
Basen.
Tu basen, a nie jacuzzi?
Jacuzzi znaczy.
Ale ja to nagrywam.
Problemy. I...
Dzisiaj. Wiesz, że to słychać?
<laughs>
Pomela, O O L.
To jest na twój kanał nagrywamy, wiesz?
No wiem.
<laughs> Więc na twój kanał beka.
Ale mam zabawkę. Może będzie teraz lepsza jakość? Czekaj. Jest lepsza jakość.
Patrz.
No widzę.
Idziemy po żelazo, idziemy po...
Wywalone szkoło. Co?
Nic. <laughs>
Czemu coś ci przychodzi ciągle i to słychać? Czemu wywaliłeś sobie drewno?
Nie wiem.